Cześć, dzień dobry. Witam Was na kanale HAPPYDENTAL Academy i zapraszam na film dotyczący zastosowania kwasu hialuronowego w higienie jamy ustnej. Kwas hialuronowy jest niezwykle popularną substancją w świecie kosmetyków, ale od pewnego czasu zaznacza swoje miejsce także w stomatologii. Jak działa, kiedy warto go stosować i czy jest bezpieczny? O tym wszystkim dowiecie się z dzisiejszego filmu. Zacznijmy od kilku słów historii. Kwas hialuronowy po raz pierwszy został odkryty w 1934 roku przez Karla Meyera oraz Johna Palmera, naukowców z Columbia University w Nowym Jorku. Wyizolowali oni substancję z ciałka szklistego oka krowiego i z tego też miejsca zaczerpnęli inspirację do nazwy. Otóż z greckiego słowa hialos, czyli szkło, kwas hialuronowy. Jeśli chodzi o pozyskiwanie tej substancji, oczywiście w miarę rozwoju nauki i biotechnologii stała się ona bardziej efektywna, ale też bezpieczna pod kątem higienicznym, ponieważ zminimalizowano ryzyko infekcji wirusowych. I tak przez lata substancja ta zyskała bardzo dużą popularność i stała się cenionym składnikiem wielu preparatów stosowanych zarówno w medycynie, kosmetologii, jak i właśnie stomatologii. Błona śluzowa oraz inne elementy otaczające ozębną zbudowane są z tkanki łącznej. Kwas hialuronowy jest najważniejszym naturalnym glikoproteidem, który wpływa na właściwości mechaniczne tych tkanek. Jeśli chodzi o jego działanie w kontekście jamy ustnej, jego cechy funkcjonowania, jedną z najważniejszych jest zdolność do absorpcji wody. Otóż kwas hialuronowy jest w stanie zaabsorbować wodę 50-krotnie przekraczającą jego suchą masę. Oznacza to, że będzie świetnie sprawdzał się w kontekście nawilżania błon śluzowych, niwelowania opuchlizny, czy też po prostu tworzenia bariery ochronnej pozwalającej na zmniejszenie ryzyka podrażnień czy też uszkodzeń błon śluzowych. Bardzo ważna jest także kwestia związana z bezpieczeństwem stosowania kwasu hialuronowego. Badania potwierdzają, że nie zanotowano żadnych efektów ubocznych stosowania tego kwasu, a więc jest on jak najbardziej bezpieczny. Ponadto nie mamy tutaj kwestii terminu stosowania tego kwasu, to znaczy nie musimy go ograniczać do jakichś ram czasowych, ponieważ jego wysoka biozgodność i niskie właśnie ryzyko powikłań sprawia, że może być stosowany na każdym etapie leczenia pozabiegowego, bez względu na to, jakie stężenie stosujemy i jak długo już wcześniej był on aplikowany na błony śluzowe.
Odpowiedź na to pytanie mogłaby brzmieć zawsze, dlatego że działanie kwasu hialuronowego w kontekście zdrowia jamy ustnej, w kontekście regeneracji, ale też wzmacniania czy dziąseł, czy błon śluzowych jest na tyle wysokie i na tyle dobre, że tutaj każdy z nas rzeczywiście odczułby je na własnej skórze, we własnej jamie ustnej i absolutnie nikomu ono nie zaszkodzi. Pamiętajmy też o tym, że wielu z nas boryka się ze stanami zapalnymi jamy ustnej. Ten odsetek, który przejawia się w badaniach, jest naprawdę niezwykle wysoki, a wielu pacjentów nie zdaje sobie nawet z tego sprawy. Często słyszymy o tym, że dziąsła krwawią, ale zrzucamy to na kwestię stosowania zbyt twardej szczotki, zbyt mocnego szczotkowania albo na to, że poraniliśmy sobie dziąsła nitką. Nic bardziej mylnego i pamiętajmy o tym, że krwawienie dziąseł zawsze powinno być sygnałem ostrzegawczym i powinno skłonić nas do tego, żeby albo skonsultować się ze specjalistą, higienistką, higienistą stomatologicznym, czy też lekarzem stomatologiem, albo właśnie wdrożyć działania mające poprawić naszą higienę jamy ustnej i załagodzić ten stan zapalny. Jeśli chodzi o stosowanie kwasu hialuronowego, takie, które będzie bardziej spektakularne, tutaj rzeczywiście należałoby zwrócić się w stronę tych dolegliwości, czy też tych sytuacji w jamie ustnej, w których dochodzi do przerwania ciągłości tkanek. Czyli mówiąc najprościej, wszelkiego rodzaju podrażnień, skaleczeń, ekstrakcji, zabiegów chirurgicznych, tam gdzie rzeczywiście jakby leje się krew. Dlatego też w przypadku kwasu hialuronowego te preparaty polecamy osobom noszącym stałe aparaty ortodontyczne, użytkującym protezy zębowe, właśnie tak jak wspomniałam wcześniej, po ekstrakcjach, po zabiegach implantologicznych, pacjentom periodontologicznym, czyli tam wszędzie, gdzie mamy jakikolwiek problem z jakością, nazwijmy to, tkanek, z jakością błon śluzowych. Te preparaty sprawdzą się również świetnie u osób dojrzewających, dlatego że wówczas jakby dochodzi do szybkiego wzrostu kości twarzy i co za tym idzie, błony śluzowe muszą za tym po prostu nadążyć. A kwas hialuronowy i jego właściwości sprawia, że te tkanki są bardziej elastyczne, mniej podatne na uszkodzenia i te dolegliwości bólowe, które mogłyby się w związku z tym pojawić, są złagodzone. To samo ma miejsce w przypadku dzieci ząbkujących, czyli tam, gdzie pojawiają się te stany zapalne właśnie wieku niemowlęcego, gdzie pojawiają się obrzęki, bo to, co istotne, to fakt, że kwas hialuronowy również działa świetnie przeciwobrzękowo. Więc jak widzicie, to zastosowanie jest naprawdę bardzo szerokie i myślę, że moglibyśmy tutaj o nim jeszcze bardzo długo rozmawiać. Więc jeśli chodzi o kwestię zdrowia jamy ustnej, to absolutnie polecam Wam produkty z kwasem hialuronowym.
Na rynku artykułów do higieny jamy ustnej pojawia się coraz więcej preparatów zawierających kwas hialuronowy. Ja dzisiaj chciałabym skupić się na marce Gengigel, czyli włoskich produktach, które są wyrobami medycznymi i zawierają kwas hialuronowy o wysokiej masie cząsteczkowej. Masa cząsteczkowa kwasu hialuronowego wpływa na jego właściwości. I ten zastosowany w artykułach Gengigel ma właściwości immunosupresyjne, antyangiogenne, właściwości przeciwzapalne, będzie wpływał na stymulowanie regeneracji tkanek i na wzmacnianie błon śluzowych. Więc wszystko to, czego oczekujemy w przypadku właśnie działania przeciwzapalnego, w przypadku pacjentów ortodontycznych, periodontologicznych czy też implantologicznych na przykład. I tutaj podzieliłam te produkty na dwie grupy. Pierwsza grupa to są produkty takie, nazwijmy to klasyczne, działające ogólnie. Mamy tutaj płyn do płukania jamy ustnej, żel, spray oraz pastę do zębów. Druga grupa produktów to są produkty dla pacjentów młodszych. I mamy tutaj żel na ząbkowanie oraz żel Teen, czyli taki przeznaczony dla pacjentów nastoletnich. Jeśli chodzi o właściwości tych preparatów, to zacznę może od tego klasycznego żelu, który jest takim flagowcem, można powiedzieć, jeżeli chodzi o tę markę. Żel zawiera 0,2% kwasu hialuronowego. Bardzo dobrze utrzymuje się na błonach śluzowych przez to, jak jest skonstruowany, jaką ma formulację. Więc pokażę Wam, jak to wygląda. Ma błękitny, taki delikatny kolor, bardzo przyjemny smak i rzeczywiście jest taki, o, możecie zobaczyć tutaj to świetnie widać, ciągnący się, gęsty, dzięki czemu bardzo dobrze utrzymuje się w miejscu aplikacji. Na tym nam zależy, jeżeli chodzi o właśnie zaaplikowanie żelu w miejsce po ekstrakcji, w miejsce podrażnienia. Trochę będzie on tworzył taką właśnie warstwę ochronną i to utrzymywanie się długofalowe będzie sprawiało, że po prostu jego działanie będzie jeszcze bardziej efektywne i w kontekście jakby tworzenia tych nowych połączeń komórkowych, tworzenia jakby tej bariery ochronnej, ale także w kontekście przeciwobrzękowym. Więc tutaj mamy pierwszy produkt. Może być on stosowany już na tym wstępnym pierwszym etapie pozabiegowym, na tym pierwszym etapie rekonwalescencji, więc jak najbardziej od samego początku po zabiegach chirurgicznych tego żelu możemy używać. Drugi produkt to jest płyn do płukania jamy ustnej.
I ten płyn charakteryzuje się tym, że ma taką dość gęstą formułę, nie może jakąś super gęstą, bo jak zaraz zobaczycie, jak go przeleję do tej miarki, to on wygląda jak taki klasyczny płyn, ale w odczuciu, jeżeli chodzi o stosowanie, on daje wrażenie takiego otulenia, można powiedzieć, wręcz błon śluzowych jamy ustnej. Jest bardzo delikatny i o, zobaczcie, ma błękitną barwę. Nie jest takim najrzadszym płynem, bo jeżeli stosujecie często płyny do płukania jamy ustnej, to wiecie, że niektóre są takie wręcz jak woda. On jest nieco gęstszy, ale właśnie przy aplikacji, przy stosowaniu w jamie ustnej tworzy wręcz taką powłokę, można powiedzieć, ochronną. Ja bym to porównała właśnie do takiej oleistości, do takiego otulenia olejem. Ma przyjemny miętowy aromat, więc też tutaj zapewnia nam ten efekt odświeżenia, którego w większości przypadków oczekujemy. Jeśli chodzi o zawartość kwasu hialuronowego, mamy tutaj 0,025 tysięcznych procenta kwasu hialuronowego. To stężenie jest mniejsze, bo samo przeznaczenie tego płynu to już jest właśnie takie działanie bardziej jakby stabilizujące, bardziej łagodzące. Oczywiście on może być stosowany po zabiegach chirurgicznych, ale też pamiętajmy, że nie po każdym zabiegu stosowanie płukanki jest zalecane. Więc tutaj myślę, że bardziej sprawdzi się on w przypadku osób, które mają problemy natury periodontologicznej, które mają jakiekolwiek tutaj dysfunkcje spowodowane z tkankami miękkimi, u osób z aparatami ortodontycznymi, u osób, które mają na przykład podrażnienia spowodowane protezami, stosowaniem protez zębowych, ale też u osób, które mają na przykład podrażnienie śluzówki związane z jej suchością. Więc tu myślę, że ten preparat ma szansę się sprawdzić. W przypadku takiej intensywnej kserostomii pewnie będzie tutaj też chodziło o kwestię smakową, ale to tak jak często powtarzam, jest kwestia bardzo indywidualna, no i kwestia też przetestowania. Ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o tę kwestię taką ochronną, łagodzącą, bardzo efektywny i dobry produkt. Trzeci produkt to jest spray. I ten spray sprawdzi się w przypadku po pierwsze pacjentów, którzy potrzebują częstej aplikacji i na przykład chcą mieć możliwość higienicznego zaaplikowania preparatu poza domem. No bo wiemy, że w przypadku żelu musimy tutaj użyć palca bądź też szczoteczki, zaaplikować to w miejsce podrażnienia. Tu natomiast ta forma sprayu i forma aplikatora, który możemy pod dowolnym kątem sobie ustawić, sprawia, że możemy to w higieniczny sposób jakby zastosować dosłownie wszędzie. Kolejną sprawą jest to, że delikatna chmurka tego preparatu sprawia, że jeżeli pacjent ma rzeczywiście takie mocne dolegliwości bólowe, to ten aplikator będzie mniej traumatyczny dla tkanek. I tutaj też Wam pokażę Na chusteczce, jak delikatna jest to mgiełka, jak ona jest łagodna, więc w przypadku właśnie jakichś dużych podrażnień, bardzo bolesnych miejsc, myślę, że ona sprawdzi się świetnie. Mamy tu mniej kwasu hialuronowego niż w przypadku żelu, ale znowu ta aplikacja może być właśnie częstsza i jest po prostu łatwiejsza. No i ostatni produkt, jeżeli chodzi o tę serię klasyczną, to pasta do zębów. I to jest pasta, która przez samego producenta nazwana jest pastą codzienną, czyli pastą daily. Ona jako jedyny artykuł z tej całej grupy, którą Wam dzisiaj prezentuję, nie jest wyrobem medycznym i jest kosmetykiem. Mamy tu oczywiście kwas hialuronowy o wysokiej masie cząsteczkowej, jest go tutaj 0,06%. Pasta daje bardzo dobry efekt do czyszczenia, usunięcia płytki nazębnej. I po jej zastosowaniu mamy rzeczywiście taki efekt lustra na powierzchni szkliwa. On się bardzo długo utrzymuje. Jest dość specyficzna, jeżeli chodzi o aromat. W kwestii konsystencji jest to klasyczna biała pasta. Co ważne, jej tubka jest metalowa, co wpływa na to, że jakby wyciskając pastę z tej tubki, nie wprowadzamy, nie wtłaczamy tego powietrza później z powrotem, więc ta metalowa tubka również jest tutaj nie bez przyczyny. Jest wygodna, pasta jest również bardzo jakby ekonomiczna, bardzo wydajna, ale jeżeli chodzi właśnie o ten efekt do czyszczenia, to no jest on dość zaskakujący, nawet dla mnie był, bo rzeczywiście stosowałam tę pastę, testowałam ją i ten efekt lustra był niezwykle przyjemny, bardzo długo się utrzymywał. A tak naprawdę nie mamy tutaj ani chlorku cetylopirydyny, ani chlorheksydyny, czyli substancji, które gdzieś tam to odkładanie się płytki nazębnej ograniczają. Natomiast rzeczywiście też mamy tutaj takie wrażenie łagodzenia, nawilżania błon śluzowych, więc dla osób, które chcą po prostu zadbać o kondycję swoich dziąseł, które chcą ustabilizować na przykład efekt po leczeniu, albo które mają właśnie jakiś przewlekły problem od strony czy tam natury periodontologicznej, myślę, że jest to naprawdę świetne rozwiązanie i warto stosowanie tej pasty rozważyć. Mówiłam też o smaku, że jest dość specyficzny, ponieważ nie jest taki klasycznie miętowy, jest, można powiedzieć, taki trochę cytrusowy. Mi to przypomina taki cytrynowy krem do ciasta. Więc myślę, że tutaj osoby, które na przykład niekoniecznie tolerują intensywnie miętowe smaki, powinny być z tego aromatu zadowolone, no ale znowu tutaj dochodzimy do kwestii indywidualnych odczuć i preferencji.
Więc tyle, jeżeli chodzi o tę linię klasyczną. No i przechodzimy do produktów dla pacjentów młodszych. Zacznę od tego żelu Teen. To jest żel, który przeznaczony jest, tutaj nawet mamy na obrazku uśmiechniętych nastolatków z aparatami ortodontycznymi, więc on co do zasady tutaj właśnie kierowany jest do młodych osób noszących stałe aparaty ortodontyczne. Po to, aby właśnie łagodzić te wszelkiego rodzaju podrażnienia związane z aparatem ortodontycznym. Bardzo często pacjenci ortodontyczni też borykają się, nawet jeżeli nie z samymi podrażnieniami, to z taką tkliwością dziąseł, z taką bolesnością dziąseł, zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o tych pierwszych dniach po aktywacji aparatu. Więc tutaj to działanie kwasu hialuronowego właśnie ma zapewnić nam łagodzenie, zmniejszanie obrzęków, no i szybsze gojenie się ewentualnych otarć czy też podrażnień. On w kontekście jakby zawartości kwasu hialuronowego i formulacji jest bardzo zbliżony do tego żelu klasycznego, no ale z uwagi na to, że przeznaczony jest dla pacjentów młodszych, ma po prostu przyjemniejszy smak, smak gumy balonowej. Nie jest błękitny, jest bardziej przezroczysty, ale ta forma gęsta, ciągnąca się nadal pozostaje, ponieważ na tym nam zależy w kontekście właśnie jakby aplikacji i utrzymywania się tego żelu w miejscu, w którym po prostu chcemy, aby on był. Więc również bardzo fajny produkt. Tubka mała, poręczna, mieszcząca się w kosmetyczce z akcesoriami ortodontycznymi, plus tutaj jeszcze raz Wam pokażę ten taki dzióbek, który rzeczywiście pozwala na precyzyjną aplikację. No i ostatni produkt, czyli żel na ząbkowanie. I to jest kolejny produkt, który ja mam absolutnie przetestowany. Co prawda nie na sobie, ale na moim synu, który do niedawna jakby przechodził przez okres ząbkowania, więc doskonale wiem, z czym to się wiąże. To jest preparat, który ma najwyższe stężenie kwasu hialuronowego z tych wszystkich tutaj prezentowanych, bo mamy tu 0,54%, więc rzeczywiście tego kwasu jest tutaj bardzo dużo. Mamy tu również ksylitol o działaniu antybakteryjnym, wyrównujący pH w jamie ustnej. Nie mamy tutaj żadnych detergentów, sztucznych barwników, więc jest to produkt absolutnie bezpieczny pod kątem stosowania u maluszków. No i to, co jest ważne, to znowu właściwości kwasu hialuronowego. Te właściwości, które będą działały przeciwobrzękowo, przeciwzapalnie, łagodząco, również trochę przeciwbólowo, ale nie mamy tutaj żadnych substancji przeciwbólowych typu lidokaina, więc ten preparat może być bezpiecznie, bez obaw stosowany u maluszków. Nie mamy tu też dzięki temu, co do zasady, jakichś limitów dotyczących ilości aplikacji. Oczywiście tutaj producent w ulotce określa, że ta aplikacja powinna się odbywać 3 do 4 razy, ale daje nam też furtkę w postaci tego, że możemy stosować wtedy, kiedy po prostu jest potrzeba. Również dzióbek z aplikatorem, również jasny kolor, ale już taki trochę bardziej mleczny. No i również ta gęsta, ciągnąca się konsystencja, która sprawia, że żel po prostu utrzymuje się w miejscu aplikacji. Ma przyjemny, dość słodki smak z uwagi na zastosowany ksylitol i możemy go aplikować albo palcem, albo szczoteczką, czy to silikonową, taką, która jest dodatkowo schłodzona, czy szczoteczką klasyczną z włóknami, tutaj już dowolnie w zależności od tego, jaka forma się u Was sprawdza, jaka przynosi najwięcej ulgi maluchowi. Możemy też zaaplikować na gryzak taki żel, więc tutaj rzeczywiście tych opcji jest sporo. No i tak jak wspomniałam, dzięki temu, że kwas hialuronowy został przebadany pod kątem bezpieczeństwa i te badania, które zostały wykonane w 2022 roku, jakby potwierdziły, że nie było zgłoszeń żadnych działań niepożądanych związanych ze stosowaniem kwasu hialuronowego. Może być on jak najbardziej tutaj podawany w tej formie dzieciom, nawet w przypadku połknięcia absolutnie nic tutaj nie powinno się wydarzyć, jeżeli stosujemy te odpowiednie ilości, więc bez obaw możecie sobie i maluchowi takim żelem pomóc. Więc tyle, jeżeli chodzi o te preparaty. Oczywiście ich dokładne opisy łącznie ze składami znajdziecie na stronie www.happydental.pl, ale jeżeli macie jakiekolwiek tutaj dodatkowe pytania, to również możecie zapytać chociażby w komentarzach, więc ja absolutnie polecam Wam produkty z kwasem hialuronowym, nie tylko jeżeli macie jakieś dolegliwości, ale też jako po prostu taka prewencja, profilaktyka. Podsumujmy zatem to wszystko, o czym powiedziałam w dzisiejszym filmie. Kwas hialuronowy, który stosowany jest w stomatologii już od jakiegoś czasu, w ostatnich miesiącach, w ostatnich latach zdecydowanie przybiera na popularności, głównie ze względu na jego dobroczynne działanie w kontekście jamy ustnej. Świetnie sprawdza się w działaniu przeciwzapalnym, przeciwobrzękowym, łagodzącym, ale także wspomagającym regenerację błon śluzowych. Jeżeli chodzi o jego bezpieczeństwo, jest absolutnie bezpieczny, nie wykazuje tutaj żadnych działań niepożądanych. No i produktów zawierających kwas hialuronowy na rynku znajdziemy co najmniej kilka. Ja dzisiaj opowiadałam Wam o artykułach Gengigel, czyli produktach włoskich, które w zdecydowanej większości są wyrobami medycznymi i zawierają kwas hialuronowy o wysokiej masie cząsteczkowej.
Jeżeli macie jakiekolwiek dodatkowe pytania, wątpliwości, zawsze możecie zostawić nam komentarz pod tym filmem albo zgłosić się do sklepu happydental.pl, gdzie nasi doradcy odpowiedzą na wszystkie Wasze pytania. Ja Wam dzisiaj już serdecznie dziękuję. Oczywiście zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do klikania w dzwoneczek, aby żaden kolejny film Wam nie umknął. No i widzimy się w kolejnych odcinkach.